Właśnie urodziłam dziecko. Oczekuję od ciebie prezentu na baby shower w wysokości pięciu tysięcy dolarów. Ta oburzająca wiadomość pochodziła od Jesiki, odrażającej istoty, która ukradła mi Michaela. Skłamała, że jest w ciąży, aby go okraść, co doprowadziło do naszego rozwodu. Mimo że starałam się zapomnieć o tamtym dniu, od kiedy ponownie wyszłam za mąż, jej obecność wciąż zakłóca mój spokój, nie zmieniła się, nadal beztrosko miesza się w kłopoty. Trudno mi uwierzyć, że jest moją prawdziwą siostrą, ale teraz, gdy ta wiadomość dotarła i została zauważona przez Johna, ignorowanie jej nie wchodzi w grę. Niechętnie zgodziłam się wziąć udział w uroczystości, ponieważ J N zasugerował, żebyśmy poszli. John wydaje się mieć plan, jest ciepłą i miłą osobą, ale nienawidzi nieuczciwości, jest sprytny i potrafi obracać sytuację w pracy na swoją korzyść. Więc ufam, że ma na myśli strategię. Teraz może się z tego śmiać, ale wkrótce będzie musiała stawić czoła muzyce za wszystkie swoje złe uczynki. Unneil Mistrzostwom Europy, John Johnson. Pracowałem jako asystent biurowy w lokalnej firmie. Odkąd skończyłem studia. Spotykam się z kimś od czasów studiów. Poznałam wtedy Michaela Smitha, studenta medycyny na tym samym uniwersytecie. Jego ojciec jest znanym specjalistą od alergii, więc wygląda na to, że Michael również chce zostać lekarzem. Klinika jego ojca jest bardzo popularna, a pacjenci z całego kraju szukają tam leczenia, będąc jedynym synem samodzielnego lekarza i spadkobiercą znanej kliniki. Moje pierwsze wrażenie było takie, że był inteligentnym, zamożnym facetem, ale to tylko moje uprzedzenie, które odniosłem podczas rozmowy z nim. Okazało się, że był dość wyjątkowy i obaj lubiliśmy twórczość tego samego reżysera. Chciałem go lepiej poznać, więc wykonałem pierwszy ruch. Hej! Widziałeś nowy film tego reżysera? Jeśli nie, to może pójdziemy zobaczyć go razem z kobietą, która lubi takie filmy? To trochę zaskakujące. Absolutnie tak. Nie mam wielu fanów w moim kręgu, cieszę się, że mogę go obejrzeć z tobą. Moje wysiłki się opłaciły i zaczął postrzegać mnie jako kogoś wyjątkowego. Nasz związek trwał nie tylko przez studia, ale także później, a Michael oświadczył mi się, gdy miałam dwadzieścia pięć lat. Wciąż uczę się zawodu lekarza, ale w przyszłości chcę przejąć klinikę mojego taty i być świetnym lekarzem. Chcę, żebyś Naomi była przy tym wszystkim. Czy wyjdziesz za mnie? Oczywiście, byłbym zachwycony. Miejmy razem szczęśliwe życie. Byłam na szczycie świata w ciąży zaraz po ślubie. Michael na pewno byłby świetnym tatą chłopca lub dziewczynki, o ile dziecko byłoby zdrowe. Tylko to się liczyło.
Michael był prawdopodobnie tak samo podekscytowany narodzinami, ale potem moje szczęście prysło, cierpiałam na silne poranne mdłości, nieustannie walczyłam z nachę i źle się czułam. Nie mogłam nadążyć z pracą po studiach i musiałam zrezygnować z walki z porannymi mdłościami w domu. Cierpiałam na poranne mdłości i musiałam ciągle jeść, aby powstrzymać mdłości w otoczeniu pustych torebek po ciastkach, w których zawsze siedziałam. Jestem w domu, Naomi. Co się stało z tym miejscem, to bałagan z tymi wszystkimi przekąskami i torbami z pieczywem. Przepraszam, byłam zbyt chora, żeby posprzątać, nie pracujesz i przytyłaś tak dużo, że ciężko jest nie jeść. Zawsze jadłam z powodu porannych mdłości. Pomimo tego, że byłam na początku ciąży, przytyłam dwadzieścia dwa kilogramy w porównaniu do tego, jak wcześniej, nie wykonując prac domowych i po prostu jedząc, jesteś jak świnia, która zrezygnowała z bycia spóźnioną. To surowe. Śmiał się szyderczo ze mnie, kogoś, kto ledwo mógł się poruszać podczas porannych mdłości. Nie mogłam uwierzyć, że mógł być tak okrutny, ale sądziłam, że może kiedy urodzi się dziecko. Michael wróciłby do swojego miłego ja, trzymałam się tej słabej nadziei, ale ona też wkrótce się rozpadła. Pewnego dnia odwiedziła mnie moja siostra Jessica. Och Naomi, jesteś tutaj, co za bałagan, chociaż przepraszam za bałagan. W porządku. Przyzwyczaiłam się do tego miejsca jak do drugiego domu. Była to moja siostra Jessica pojawiająca się przed ostrzeżeniem, że zmagam się z poranną chorobą i czuję się okropnie. Jessica od czasu do czasu odwiedza nasz dom, ale w tym momencie byłem zbyt chory, by ją odpowiednio zabawiać, mając nadzieję, że mała pogawędka może mnie rozproszyć. Postanowiłem rozpocząć rozmowę. Wiesz, wygląda na to, że dziecko w moim brzuchu to dziewczynka. Ciągle myślę o przebraniu się i pójściu kiedyś razem na zakupy, powiedziałam. Wow, nie wiedziałam, że myślisz o takich rzeczach. Czy Michael wie, że to będzie dziewczynka? Zapytała Jessica. Tak. Od razu powiedziałam Michaelowi, to dziewczynka, a wiesz, że marzę o noszeniu pasujących strojów z moim dzieckiem Jesicą. Zawsze byłaś taka stylowa. Liczę na twoją radę, gdy nadejdzie czas, odpowiedziałam. Wtedy Jessica odwróciła się, uśmiechając się wymownie. To prawda, Michael jest wciąż początkującym lekarzem, ale w końcu przejmie rodzinną klinikę. Biedny Michael, mając ciebie za żonę dyrektora kliniki. Przestań, Jessica. To zbyt ostre. Naprawdę masz ostry język.
Jessica jest dość sarkastyczna i czasami mówi rzeczy, które mocno uderzają, jako jej młodsza siostra przyzwyczaiłam się do tego przez lata. Nadal może to być dość trudne, gdy źle się czuję, ale Jessica szybko wróciła do swojego zwykłego uśmiechu i machnęła ręką. Przepraszam, po prostu wślizgnęłam się w mój zwykły tryb, więc Naomi coś cię ostatnio niepokoi? Cóż, Michael ostatnio wraca późno do domu, jest lekarzem, więc jest to nieuniknione, ale wydaje się być w szpitalu cały czas, nawet w weekendy. Ostatnio prawie nie mamy czasu na rozmowę. Rozumiem. Cóż, to nic dziwnego. Biorąc pod uwagę, że ktoś taki jak ty twierdzi, że jest żoną lekarza. Poczułem dreszcz na widok lodowatego uśmiechu Jesiki. Przyszłam dzisiaj z tobą porozmawiać, mówiąc to Jessica zerknęła w stronę drzwi do salonu, po czym z salonu wszedł Michael. Michael. Wyszedłeś dziś wcześniej ze szpitala. Muszę z tobą porozmawiać. Weźmy rozwód. Co to za żart? Co masz na myśli? Jak tylko wróciłam, nie mogłam zrozumieć, co Michael mówi. Wiedziałam, że nie jest typem, który robi sobie tak okropne żarty w takiej chwili, zwłaszcza, że byliśmy razem od czasów studiów, a ja nosiłam jego dziecko. Zobacz, twój ukochany mąż tak mówi. Powinnaś posłuchać jego prośby i szybko odpuścić, na co Jessica Michael spojrzała na mnie niezręcznie. Nie widzę cię już jako kobiety po tym, jak ciągle jadłaś i przybierałaś na wadze, ale to poranne mdłości. Czuję się chora, jeśli nie jem. Jessica spojrzała na mnie triumfalnie. Tak to już jest, że dziecko w twoim brzuchu to dziewczynka. Nie będzie spadkobierczynią kliniki Smitha, ale w moim brzuchu noszę dziecko Michaela, odpowiednie powietrze Jessica. Czułam, jak tonę, gdy patrzyłam, jak Jessica z miłością głaszcze swój brzuch. Jestem w trzecim miesiącu ciąży i według testów to chłopiec, nie mówisz poważnie, Michael. Co ty robisz, kiedy ja przechodzę przez ten cały ból? Dlatego wszystkie twoje wymówki o rzuceniu pracy i ciągłym jedzeniu są nie do przyjęcia. Jestem zmęczona patrzeniem, jak leżysz i ciągle jesz przekąski. Dbam o siebie, więc nie mam porannych mdłości nawet w ciąży. Nie stracę samokontroli i nie będę jeść jak świnia. W przeciwieństwie do ciebie brakowało mi słów, widząc zadowoloną minę Jesiki i Michaela patrzącego w podłogę, pogrążonego w poczuciu winy. Jessica, będąc w ciąży z chłopcem, nie wiedziałem, ale jako spadkobierca chcę mieć syna. Wolę piękną żonę jak Jessica niż kobietę, która bez umiaru przybiera na wadze. To tylko chęć posiadania dziedzica i pięknej żony jest twoim egoistycznym pragnieniem? Czy to nie ja będę płacił alimenty? Więc rozstańmy się bez zbędnego zamieszania. Widząc przepraszającego Michaela, wiedziałam, że po tym wszystko już nigdy nie wróci do normy.
Michael i ja rozwiedliśmy się. A ja urodziłam naszą córkę jako samotna matka. Jego obietnica alimentów okazała się tylko słowami bez faktycznej płatności po porodzie. Musiałam pracować, aby przetrwać, ponieważ nie miałam na kim polegać, nie wiedząc, co innego robić. Podjęłam pracę w pobliskim domu towarowym. To jest zatrudnianie. Życie jest nieprzewidywalne. Moja ciężka praca i charakter zwróciły czyjąś uwagę. Był to John Johnson, ceniony kierownik w dziale sprzedaży zewnętrznej. Ciężki dzień, zawsze ciężko pracujesz, powiedział John. Dzięki, niedługo kończę. Skończyłeś na dziś? Zapytałem. Tak. W pobliżu jest świetne włoskie miejsce. Chcę, żebyś spróbowała, zasugerował John. Naomi, a to mały prezent dla twojej córki, dodał John. Dzięki lekkim rozmowom, za każdym razem, gdy się spotykaliśmy, przyciągaliśmy się do siebie i zaczęliśmy się spotykać, co doprowadziło do naszego ponownego małżeństwa. Naomi, może jestem facetem starszym od ciebie o dwadzieścia lat, ale szczerze chcę uszczęśliwić ciebie i twoją córkę. Wyjdziesz za mnie? Zapytał John. Jesteś mnie pewna? Zapytałem. Byłbym zachwycony, odpowiedziałem. Życie po ponownym ślubie było naprawdę błogie. Delikatny mąż, moja córka i ja wiedliśmy spokojne życie. Nie zauważyłam jednak złowieszczych kroków zbliżających się do naszych spokojnych dni. Pewnego dnia J N miał pracę, a ja miałam wolne, tak jak myślałam, na spokojną herbatę. Przyszedł e-mail. Był od Jesiki, a jego treść była szokująca. Urodziło się dziecko, spodziewam się prezentu na baby shower o wartości pięciu tysięcy dolarów. Uciekłem przed tym e-mailem Kurta pięć lat temu, Jessica miała romans z Michaelem i wyrwała go. Teraz to styczeń pięciotysięczny rok dolarów na prezent baby shower wydawało się zbyt wiele. Nie mogę zapomnieć tamtego dnia. Nie mogę też, nawet gdybym próbował wyrazu twarzy Jesiki i Michaela w tamtym czasie, sposób, w jaki szukali szczęścia razem, ignorując moje cierpienie z powodu porannych mdłości, był niewybaczalny. Nie wiedziałam, jak odpowiedzieć na e-mail Jess. Wtedy John wrócił z pracy i to zauważył. Coś było nie tak i zapytał z niepokojem. Co się stało, Naomi, wyglądasz blado.
John, to wiadomość od mojej siostry. Urodziła dziecko, siostra, która wyszła za twojego byłego męża, Michaela. Nie chcę widzieć jej twarzy ani słyszeć od niej, a do tego prosi o prezent na baby shower w wysokości pięciu tysięcy dolarów. Kiedy John słuchał i patrzył na mój telefon, nagle powiedział, czekaj, to Jessica Smith. Znasz ją, nie wspomniałem o niej, kiedy się pobraliśmy, bo nie chciałem pamiętać. Tak. Nigdy nie zostałem jej przez ciebie przedstawiony, ale zastanawiam się, zastanawiał się John, przeglądając maila. Wydawało mi się, że coś sobie przypomnieliśmy, że nie przywitaliśmy się z nią należycie podczas naszego ślubu. Więc odwiedźmy ją również teraz. Właśnie przypomniałem sobie coś, co musiałem zrobić w domu towarowym. Następnie pospiesznie przygotował się do wyjścia, wracając teraz do domu towarowego. Przepraszam, jest coś, co muszę zrobić kilka godzin później, i on wrócił z grubą teczką. Czy możemy odwiedzić twoją siostrę Jesicę za dwa tygodnie w niedzielę? Oboje mamy wolny dzień i chciałbym, żeby poznała też moich rodziców i kuzynów. Twoi rodzice i kuzyni też. Jessica uwielbia być w centrum uwagi, więc prawdopodobnie będzie w porządku, ale dlaczego słyszałem, że twój były mąż Michael słynie z leczenia alergii? Moja rodzina ma historię alergii, pomyślałem, że możemy uzyskać dobrą radę. Pamiętam, że słyszałem od znajomych, że Michael przejął klinikę alergologiczną swojego ojca. Ojciec Michaela był autorytetem w leczeniu alergii, a Michael również został alergologiem. Przyjaciółka powiedziała mi, dobrze, skontaktuję się z Jesicą, Jessica szybko się zgodziła. Kiedy się z nią skontaktowałam. Chcę zobaczyć dziecko i przyniesiemy prezent. Czy mogę przyprowadzić też krewnych? Oni naprawdę chcą cię poznać, oczywiście im więcej gości, tym więcej prezentów. Z niecierpliwością czekam na spotkanie za dwa tygodnie w niedzielę. Dwa tygodnie później, w niedzielę, odwiedziłem dom Jesiki z Johnem, jego rodzicami i krewnymi, w tym jego kuzynami w cichej dzielnicy mieszkalnej. Jej stylowy dom stał obok kliniki o białych ścianach. Lśniący rodzice i krewni Johna byli zaskoczeni jego luksusowym wystrojem, podekscytowani spotkaniem ze znanym alergologiem. Witaj, długo na ciebie czekałem, nie widzimy się, Jessica. Wyglądasz na szczęśliwą. Oczywiście, martwiłam się moim pierwszym porodem, ale w końcu wszystko się udało, odpowiedziała Jessica. Wyczułem coś dziwnego w słowach Jesiki. Pierwszy poród, czy nie mówiłaś wcześniej, że jesteś w ciąży z chłopcem? Och, czy nie mówiłem ci, że tym razem jestem straszny?
Więc to jest mój pierwszy, John stojący obok mnie skinął wymownie głową, widząc twarz Joanne. Cześć, miło cię poznać. Cześć, musisz być siostrą Naomi. Słyszałem co nieco o poronieniu, powiedział John. Tak, ale nie chcę o tym pamiętać, odpowiedziała Jessica, odwracając twarz i zaczęła odchodzić. Przepraszam za to, ale jest coś, co chciałem ci dać. John wręczył jej kopertę w pastelowym kolorze z napisem Gratulacje wypisane na niej na tyle grubą czcionką, że można je było zauważyć nawet z boku. Proszę bardzo. Chciałem dać to Jessice osobiście, udało się, właśnie na to czekałem. Spojrzałem na Joanę i szepnąłem do niego. Hej, nie jesteśmy bogaci i nie musimy dawać Jessice pięć tysięcy dolarów, o które prosiła, ale John bez wahania mnie odciął. W porządku, zaufaj mi, zrozumiesz, jeśli będziesz patrzył. Co to znaczy, jeśli będę patrzył, kiedy rozmawialiśmy o kopercie, którą Jessica już zaczęła otwierać? Muszę sprawdzić, czy to dokładnie pięć tysięcy dolarów, przy tej grubości może to być nawet dziesięć tysięcy dolarów. Urocza koperta została rozerwana z rozdzierającym dźwiękiem, twarz Jesiki zachmurzyła się w momencie, gdy ją otworzyła. Co to jest? John wystąpił naprzód z uśmiechem sprzedawcy. Aby wyjaśnić pani Jessice Smith. To jest szczegółowe zestawienie pani zakupów w domu towarowym w ciągu ostatnich pięciu lat. Powiedziała pani, że mam to dopisać do rachunku, a to jest kwota, którą zgromadziła pani do tej pory. O czym ty mówisz? Nic o tym nie wiem. W oświadczeniu Jessica trzymała wyszczególnione nazwy luksusowych zegarków i markowych torebek. Widząc pięciocyfrową liczbę w kolumnie kwota, rzeczywiście nie dowierzałem. Sam pan Michael Smith i jego rodzice są cenionymi klientami z zewnętrzną umową na kartę sprzedaży. Jednak przy tak wysokiej kwocie musieliśmy potwierdzić, aby upewnić się, że mój mąż jest słynnym alergologiem Michaelem Smithem, ponieważ żona dyrektora kliniki korzystająca z jednej lub dwóch zewnętrznych kart sprzedaży to nic. Czy tak jest również coś innego? Osobiście chciałem zweryfikować Johna wstrzymanego przed kontynuowaniem około pięć lat temu. Mieliśmy skargi na klienta, który obnosił się ze swoją zewnętrzną kartą sprzedaży i robił bardzo nieprzyjemne uwagi. Czy wiesz coś na ten temat? Co to jest? Jakie to ma znaczenie, skoro mieliśmy kilka skarg? Sprawdziłem to z pracownikami, którzy byli wtedy w pobliżu. Treść rozmowy była tak okropna, że personel zapamiętał ją wyraźnie, zerkając w bok. Widziałem wyraz twarzy Jesiki Harden, powiedział personel. Rozmowa dotyczyła kradzieży czyjegoś męża, który okazał się być jej szwagrem. Czy to możliwe?
Tak, to prawda i chwaliła się, że wykorzystała fałszywą ciążę, aby ich rozdzielić, śmiejąc się głośno. Mówiła o tym, jak kłamała o poronieniu, jakby to był jakiś bohaterski ogon. Wtedy zdałem sobie sprawę, że twierdzenie Jesiki o byciu w ciąży z chłopcem, spadkobiercą, było kłamstwem. Michael oczywiście nie był w ciąży, więc nie było porannych mdłości ani zmian w jej sylwetce. Co ty mówisz, ta historia była o mnie. Dopasowując skargi do zewnętrznej karty sprzedaży. Pojawiło się twoje nazwisko Jessica Smith. Nie mogę w to uwierzyć. Wchodzisz w rodzinę lekarza i zostajesz żoną dyrektora kliniki. Nie mogłam tego znieść. Musiałam zrobić wszystko, aby powiedzieć Michaelowi, że jestem dla niego tą właściwą. Byłam przytłoczona niedowierzaniem, że Michael dał się nabrać na intrygę Jesiki, a ona skłamała, by go poślubić, podczas gdy ja byłam oszołomiona, że drzwi się otworzyły. O co w tym wszystkim chodzi? Wytłumacz się, Jessico. Od kiedy jesteś tu od początku? Wróciłem po coś, czego zapomniałem i znalazłem wyciąg z zewnętrznej karty sprzedaży, a teraz słyszę, że ciąża pięć lat temu była kłamstwem. Wciągnąłeś mnie w pułapkę, Michael, krzyknął, a Jessica zaczęła się śmiać. No i co, masz piękną żonę i mamy teraz dziecko. Więc jest w porządku, prawda? Nie żartuj sobie ze mnie. Nie mogę żyć z takim kłamcą jak ty. Weźmy rozwód, powiedział Michael. Nie mówisz poważnie. A co z naszym dzieckiem? Nie żal ci, że ją odepchnęli? Michael spojrzał na Jesicę z wściekłym wyrazem twarzy. Nie mogę żyć z takim kłamcą i lekkomyślnym wydawcą jak ty. To też nie jest dobre dla dziecka. Rozwodzimy się. Biorę opiekę nad dzieckiem. Żartujesz sobie. Masz pojęcie, przez co przeszłam, by urodzić to dziecko? To dziecko musi w przyszłości zostać lekarzem, żeby nas utrzymać. Myślisz tylko o sobie. Nie ma sensu o tym rozmawiać. Teraz zajmijmy się resztą za pośrednictwem prawnika. Krewni, którzy przyszli z nadzieją na uzyskanie skutecznego leku od słynnego alergologa, byli w szoku na tę chaotyczną scenę. Później wstydziłam się przyznać, że to moja siostra. Michael znalazł dobrego prawnika specjalizującego się w rozwodach i z powodzeniem rozwiódł się i wygrał opiekę nad dziećmi. W międzyczasie Jessica, która podczas małżeństwa robiła zakupy na kredyt, korzystając z zewnętrznej karty sprzedaży, była teraz ścigana za spłatę. Hej, gdyby twój mąż nie przyniósł tego oświadczenia, nadal byłabym żoną dyrektora kliniki C L A, jestem ścigana za spłaty.
A teraz pomóż swojej siostrze w potrzebie, dobrze. Dlaczego miałabym to robić? Nie ty i nie powinnaś płacić za własne zakupy? Niespodziewanie dostałam wiadomość od Michaela za pośrednictwem mediów społecznościowych. Hej, czy możemy zacząć od nowa, gdyby Jessica nie kłamała, że ma chłopca pięć lat temu? Byłoby nam dobrze. Jako para. Ja też chcę zobaczyć naszą córkę. Zapomniałem, jak zostawiłeś mnie cierpiącego z powodu żałoby, choroby i wyśmiewanego. A potem zdradziłeś mnie po pięciu latach braku kontaktu. Ostatnią rzeczą, jakiej pragnęłam, było ponowne ujrzenie jego twarzy. Michael wydawał się walczyć o utrzymanie kliniki, którą odziedziczył po ojcu, ale nie można powstrzymać plotek z powodu plotek o niewierności. Pacjenci przestali przychodzić do kliniki Smitha, którą Michael odziedziczył. Miała jedną gwiazdkę i niewiarygodnie złe recenzje na stronie z recenzjami szpitali. Wydawało się, że to tylko kwestia czasu, zanim będzie musiał zamknąć klinikę, którą tak bardzo chciał odziedziczyć. Jak na ironię, miał obsesję na punkcie posiadania męskiego potomka. Mój mąż, córka i ja nadal żyjemy szczęśliwie jako rodzina. Naomi, jesteś gotowa? Wyruszamy wkrótce. Tak, właśnie przypomniałam sobie, jak pyszne było spaghetti, które przyniosłaś mi z restauracji, kiedy byłam samotną matką. J N zwykł zamawiać w restauracji na wynos jako sposób na zbliżenie się do mnie. Wtedy moja córka była mała, a ponieważ nie chodziliśmy ze sobą, nigdy nie jedliśmy w restauracji. Podobnie jak koledzy, właśnie się rozwiedliśmy i mamy trudny czas. Pomyślałem, że nawet odrobina pysznego jedzenia może przynieść ci szczęście. To twoja dobroć przyciągnęła mnie do ciebie, danie, które nas połączyło. Wtedy tylko moja córka i ja jedliśmy na wynos, ale teraz jest inaczej. Cieszę się, że możemy jeść razem jako rodzina. Kto by pomyślał, że nadejdzie taki dzień, jak to wyjście z tobą i naszą córką?